Rok 2025 przynosi kolejne zmiany w systemie wsparcia społecznego w Polsce, zwłaszcza dla osób z niepełnosprawnościami oraz seniorów mieszkających w domach pomocy społecznej. To temat niezwykle ważny, bo dotyczy tysięcy ludzi, którzy każdego dnia korzystają z pomocy instytucji takich jak ZUS czy MOPS. Wiele osób zastanawia się, co dzieje się ze świadczeniami po przeprowadzce do domu opieki. Czy państwo nadal wypłaca emeryturę lub rentę? Czy można dalej pobierać dodatki opiekuńcze, czy może wszystko zostaje zawieszone? Odpowiedź nie jest prosta. Niektóre świadczenia są wypłacane w całości, inne częściowo, a część zostaje całkowicie wstrzymana. Warto zrozumieć dokładnie, jakie prawa przysługują mieszkańcom domów opieki w 2025 roku, bo często od tego zależy ich finansowa stabilność i godne życie. Na początku trzeba wyjaśnić ogólne zasady pobytu w domu pomocy społecznej. Każdy mieszkaniec takiej placówki musi ponosić opłatę za pobyt, jednak nie może ona przekroczyć 70% miesięcznego dochodu. Oznacza to, że pozostałe 30% pensji lub renty pozostaje do dyspozycji mieszkańca, by mógł zaspokajać swoje drobne potrzeby, kupić kosmetyki, ubranie czy małe przyjemności. Jeżeli dochód jest zbyt niski, by pokryć pełny koszt pobytu, różnicę dopłaca rodzina, a w niektórych przypadkach gmina. Przy ustalaniu tej opłaty do dochodu wlicza się większość świadczeń pieniężnych, w tym emerytury, renty z tytułu niezdolności do pracy, zasiłki stałe, dodatki pielęgnacyjne i tzw. 500U dla osób niesamodzielnych. Wyjątki od tej zasady są jednak zapisane w ustawie o pomocy społecznej. Trzeba też odróżnić różne rodzaje placówek, co innego dom pomocy społecznej, DPS, gdzie mieszkaniec współfinansuje pobyt, a co innego zakład opiekuńczo-leczniczy, ZOL, lub pielęgnacyjno-opiekuńczy, ZPO, w których opieka jest finansowana w całości przez państwo. W tych drugich przypadkach część świadczeń jest zawieszana, bo państwo już pokrywa wszystkie koszty utrzymania i opieki. Przejdźmy teraz do świadczeń, które można zachować podczas pobytu w domu opieki. Wbrew powszechnemu przekonaniu, osoba zamieszkująca w DPS nie traci prawa do renty socjalnej ani renty z tytułu całkowitej niezdolności do pracy. Świadczenia te są nadal wypłacane na konto mieszkańca, z którego placówka pobiera maksymalnie 70% na pokrycie kosztów utrzymania. Od 1 marca 2025 roku renta socjalna wynosi 1878,91 zł brutto, czyli około 1709,81 zł netto. Kolejnym świadczeniem, które przysługuje mieszkańcom domów pomocy, jest dodatek pielęgnacyjny. W 2025 roku jego wysokość to 215,84 zł miesięcznie. Osoba przebywająca w DPS zachowuje do niego prawo, jeśli placówka nie zapewnia pełnej, bezpłatnej opieki. Oznacza to, że jeżeli część kosztów pokrywana jest z emerytury lub renty mieszkańca, dodatek nadal przysługuje. Zostaje on odebrany jedynie w sytuacji, gdy ośrodek pokrywa 100% wydatków. Równie ważne jest świadczenie opiekuńcze z ZUS, czyli tzw. dodatek pielęgnacyjny dla emerytów i rencistów. Przysługuje osobom powyżej 75 roku życia lub tym, które zostały uznane za niezdolne do samodzielnej egzystencji.
W 2025 roku jego wysokość to 338,91 zł miesięcznie. Pobyt w DPS nie wpływa na utratę tego dodatku, wyjątek stanowi jedynie pobyt dłuższy niż 2 tygodnie w zakładzie opiekuńczo-leczniczym, ZOL, lub pielęgnacyjno-opiekuńczym, ZPO, gdzie świadczenie jest czasowo zawieszane. Nie można też zapomnieć o zasiłku stałym wypłacanym przez MOPS. Mieszkaniec domu pomocy społecznej może go otrzymać, jeśli po potrąceniu kosztów pobytu jego dochód nie przekracza kryterium dochodowego, które w 2025 roku wynosi 1010 zł miesięcznie dla osoby samotnej. W takiej sytuacji MOPS dopłaca brakującą kwotę, aby zapewnić minimalne środki do życia. Kolejnym elementem systemu wsparcia jest świadczenie uzupełniające, tzw. 500U dla osób niesamodzielnych. To ważna pomoc finansowa, która może być wypłacana również mieszkańcom DPS. Nie jest ono bezpośrednio uzależnione od miejsca zamieszkania, jednak jego kwota może być wliczona do dochodu przy obliczaniu opłaty za pobyt, co oznacza, że część pieniędzy trafi do ośrodka. Mimo to nadal pozostaje ono kluczowym źródłem wsparcia dla osób z niepełnosprawnościami. Nie wszystkie świadczenia można jednak zachować. Niektóre formy wsparcia są zawieszane lub niedostępne w czasie pobytu w domu pomocy społecznej. Przede wszystkim chodzi o tak zwane świadczenie wspierające, czyli nowe świadczenie dla osób z orzeczeniem o niepełnosprawności. Zgodnie z przepisami nie przysługuje ono osobom przebywającym w całodobowych placówkach opiekuńczych. Można się o nie ubiegać dopiero po opuszczeniu DPS i powrocie do samodzielnego życia. Również zasiłki celowe i okresowe przyznawane przez MOPS są z reguły niedostępne dla mieszkańców DPS. Są one przeznaczone dla osób prowadzących samodzielne gospodarstwo domowe, a więc ponoszących koszty utrzymania mieszkania czy rachunków, czego mieszkańcy domów opieki już nie robią. Podobnie jest z programami finansowanymi przez Państwowy Fundusz Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych, PFRON. Fundusz ten wspiera rehabilitację, aktywizację zawodową i rozwój niezależności osób niepełnosprawnych. Jednak w przypadku mieszkańców DPS uznaje się, że opieka i wsparcie rehabilitacyjne są już zapewnione przez instytucje, dlatego takie osoby rzadko kwalifikują się do dodatkowego dofinansowania. Nie przysługują również dodatki mieszkaniowe i energetyczne, ponieważ są one przeznaczone dla osób, które prowadzą własne gospodarstwo domowe i opłacają rachunki za prąd, gaz czy ogrzewanie. W przypadku mieszkańców DPS te koszty pokrywa placówka, więc takie świadczenia nie mają zastosowania. Warto jednak podkreślić, że nawet mimo tych ograniczeń, system wsparcia w Polsce wciąż zapewnia osobom mieszkającym w domach pomocy społecznej solidne podstawy finansowe. Emerytury, renty, dodatki pielęgnacyjne i świadczenia uzupełniające razem tworzą realną ochronę ekonomiczną, która pozwala utrzymać poczucie godności i bezpieczeństwa. Co więcej, osoby przebywające w domach pomocy mogą wciąż dorabiać, o ile mieszczą się w limitach określonych przez przepisy. Od czerwca 2025 roku renta socjalna może zostać zmniejszona lub zawieszona, jeśli przychód przekroczy 70% przeciętnego wynagrodzenia, czyli 627 360 ZEU brutto. Po przekroczeniu 130% średniego wynagrodzenia, około 11 651 zł, świadczenie jest wstrzymywane.
Podstawy prawne regulujące te zasady znajdują się w kilku kluczowych aktach prawnych, w ustawie o pomocy społecznej, w ustawie o emeryturach i rentach z Funduszu Ubezpieczeń Społecznych oraz w rozporządzeniach ZUS, które określają sposób wypłaty i zawieszania świadczeń. Celem tych regulacji nie jest pozbawienie ludzi pieniędzy, lecz zapewnienie, że środki publiczne są wydawane sprawiedliwie i efektywnie, aby nie dochodziło do sytuacji, w której państwo finansuje dwa razy te same usługi. W praktyce oznacza to, że osoba przebywająca w domu pomocy nadal może liczyć na wsparcie, ale musi pamiętać, że część świadczeń zostanie przeznaczona na pokrycie kosztów pobytu. Państwo dba o to, by pomoc trafiała tam, gdzie jest naprawdę potrzebna, jednocześnie gwarantując, że nikt nie zostanie bez środków do życia. Podsumowując, przeprowadzka do domu pomocy społecznej nie oznacza utraty wszystkich świadczeń. Wciąż można otrzymywać rentę socjalną, rentę z tytułu niezdolności do pracy, dodatek pielęgnacyjny, świadczenie uzupełniające oraz zasiłek stały. Zawieszane są jedynie te świadczenia, które są powiązane z prowadzeniem własnego gospodarstwa domowego, jak dodatki mieszkaniowe czy energetyczne lub te, które dotyczą osób mieszkających samodzielnie, jak świadczenie wspierające. Warto pamiętać, że nawet po przeprowadzce do DPS-u, każdy ma prawo do informacji i wsparcia ze strony ZUS oraz MOPS. Pracownicy tych instytucji mogą pomóc obliczyć dokładną wysokość przysługujących świadczeń i upewnić się, że żadna należność nie została utracona przez pomyłkę. Wiedza i świadomość przepisów to najlepsza ochrona przed niepotrzebnymi stratami finansowymi. W 2025 roku Polska kontynuuje modernizację swojego systemu zabezpieczenia społecznego tak, by odpowiadał na realne potrzeby osób starszych i z niepełnosprawnościami. Pomimo ograniczeń, system ten nadal zapewnia bezpieczeństwo i wsparcie dla najbardziej potrzebujących. Bo niezależnie od miejsca zamieszkania, każda osoba